Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I po raz ostatni w tym roku witamy Jarka Adamka w temacie dla reportera.
No nie da się ukryć, proszę Państwa, że po raz ostatni w tym roku.
Dzień dobry.
Dobrze, źle? Nie wiem.
Ja na przykład nie lubię końcówki starego roku, lubię początek nowego. Bardziej.
Bardziej.
Mhm.
Czy jutro będziesz jak nowonarodzony.
Super.
Nowy rok, nowy ja. 65 529 5529 to jest oczywiście numer telefonu, który już teraz jest czynny i zapraszamy Państwa do dzwonienia.
I już się ktoś dał zaprosić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam panów, witam wszystkich słuchaczy.
Dzień dobry.
Z tej strony Skrzat. Chciałem wam <laughs> życzyć wszystkiego dobrego na ten nowy rok, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
No i też radości, nie? I no, i szczerości, bo cyganić nie wolno, nie? I dobrego humoru, no i tyle, no i grajcie i się trzymajcie.
Dziękujemy bardzo, panie Skrzacie.
Tego
Proszę.
A pan Skrzat jak Sylwestra spędza?
Ja w domu z rodziną.
W domu. A wiem, że pan Skrzat jest z takiego regionu tutaj naszego, tutaj, gdzie w Sylwestra, tak, gdzie w Sylwestra się bardzo aktywnie spędza, wynosząc tak zwane uliczki.
Tak, tak. Biskupizny, Spółkowic.
To jest prawda, czy nie?
Już to minęło chyba to już.
Już to minęło, skończyło.
to przyspawane wszystkie pewnie.
No, teraz wszystko porobili ciężkie takie to.
Już nie te czasy, że się sąsiadom...
Nie ten kręgosłup.
Tak, ale...
Ale jak ktoś ze słuchaczy wie, co to znaczy wynosić komuś uliczki, to niech...
A jeszcze kiedyś stawidła do mleka, o tak, taka ciekawostka, nie?
To ja już zostawię na te stawidła, ale uliczki się nosiło.
No, Tak.
Dziękujemy bardzo,
Dziękujemy.
No, proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego.
pozdrawiamy bardzo serdecznie.
I zdrowia przede wszystkim, zdrowia wszystkim. Nawet tym, co mnie nie lubią, wszystkim.
Zdrowia i oczywiście także odrobinę szczęścia.
Tak.
Dzisiaj też się to szczęście bardzo, ale to bardzo przyda. Dziękujemy bardzo, proszę Państwa. Oczywiście, jeżeli chcecie życzenia złożyć na antenie, to można. Jeżeli chcecie jakoś podsumować ten mijający rok, to oczywiście także. A jeżeli macie jakieś bieżące sprawy, to jak najbardziej tradycyjnie.
Dowiedzmy się.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, mianowicie sklepu mieszczącego się tutaj przy ulicy Włodarczaka. Taki mały, boczno-osiedlowy sklepik, a dokładnie panów, którzy tam regularnie stoją pod tym sklepikiem i w wiadomym stanie, nie za trzeźwi i tak dalej.
Mhm.
Rzutuje to troszeczkę takim strachem tutaj mieszkańców osiedla. Wszystko byłoby fajnie, ale na przykład wczoraj mój syn szedł do sklepu, synek, jakiś tam oprych, brzydko mówiąc, jakąś aferę robił.
Mhm.
Także no, czy to jest w porządku, żebyśmy my mieszkańcy byli podporządkowani tutaj takim zbiorowiskom?
No ale to są takie typy, które są agresywne, nieprzyjemne, czy tak?
To znaczy, wie pan co, no wczoraj właśnie byłam, syn się wycofał, bo szedł tam po chlebek i widząc tą sytuację, no przestraszył się i wrócił, także tam jakąś aferkę robili.
Mhm. Mhm.
No grupka taka stojących panów z plececzkami, niekoniecznie o fajnym zapachu. No dobra, rozumiem, zatrzymali się na moment, ale to już jest tak regularnie. Stoją w sklepie, wejść nie można. No a jak już jest żużel, to już w ogóle ich tam jest tak, no, taka strefa kibica troszeczkę.
Mhm.
No jest to niefajne, także, a tak jak mówię, dopóki nie rzutuje na nas mieszkańców, no ale rzutuje, tak, bo syn wczoraj po południu chciał wejść, no i po prostu dziecko się przestraszyło, bo widział, co tam się...
No, wie pani, to też może rzutować na ten sklep, bo za chwilę klienci nie będą przychodzić do tego sklepu.
To znaczy ja mam wrażenie, że tam miejscowa obsługa to tak jakby sprzyjała, to takie niefajne, bo to jest taki sklep, który nam służy wszystkim mieszkańcom, a nie tam konkretnym nabywcom danego towaru, nie?
No, to się może skończyć tak. No to może się skończyć brakiem klientów i koniec, bo państwo znowu pójdziecie sobie do marketów, które macie w okolicy, parę jest, tak, więc...
No otóż to, tym bardziej, że na każdym kroku jest, no otóż to, właśnie, nie? Także taka moja uwaga.
Dobrze, no my możemy tak, możemy oczywiście...
Mhm.
Coś się stało tam u pani, coś szampanik już jest tak poszedł.
<laughs> To szampan. Nie, nie, nie.
Możemy oczywiście pozdrowić serdecznie dzielnicowych, którzy tam powinni sobie popatrolować czasem.
Mhm.
No wie pani, jeżeli nie dochodzi do jakiegoś takiego rzeczywistego naruszenia prawa, no to tak trudno ludzi przeganiać, no bo
Mhm. To znaczy ja mam wrażenie, że dzielnicowi tam się w ogóle nie angażują w ten temat, bo wystawiane ewentualnie mandaty nie miałyby pokrycia finansowego, więc podejrzewam, że nie są dla nich łatwym, jakby to nazwać, takim w cudzysłowie klientem, czy niewypłacalny klient.
pewnie też celem. Tak, no okej, no rozumiem.
O, tak, lepiej karę na przykład za maseczki, nie?
Za maseczki, za spożywanie alkoholu w miejscu publicznym, tam pewnie parę rzeczy by się znalazło, ale
A tutaj tak, no otóż to, dokładnie, także warto byłoby się temu tematowi przyjrzeć.
no ja myślę, że przede wszystkim ktoś, kto jest właścicielem tego sklepu, no powinien pomyśleć, co mu się bardziej opłaca.
Otóż to, dokładnie.
Czy utrata iluś tam gdzieś, myślę, setek klientów, przynajmniej kilkudziesięciu, którzy po prostu nie przyjdą, pójdą gdzie indziej.
Mhm, dokładnie.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Pozdrawiam.
Szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego dobrego roku również i mam nadzieję, że nie był to jedyny szampan na dziś przygotowany, który chyba trzeba będzie za chwilę z podłogi zebrać.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.
65 529 5529.
Ja już zaopatrzony jestem w piccolo.
Bardzo dobrze i bardzo cię chwalę.
I to jak znam ciebie, to masz co najmniej dwa. No, bo są dwa smaki, przypominam.
Jakbyś mnie znał. Tak.
65 529 5529. Jakby państwo dzisiaj, nie wiem, jak sam dzisiaj żyjecie, bo dzisiaj wiosna po prostu na świecie, więc też może nowy duch w państwa wstępuje.
Dzisiaj, jutro, pojutrze. Zobaczmy, dowiedzmy się.
<clears throat> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani. I my słuchamy.
Dzień dobry. Ja bym chciała tutaj nawiązać do poprzedniczki mojej o wspomnianym sklepie, bo przydałoby się dodać coś jeszcze.
Mhm.
To sytuacja właściwie jest od lat, także ci panowie tam bardzo często stoją pod tym sklepem. Fakt jest taki, że spożywają ten alkohol.
Mhm.
To jest po pierwsze i pierwszy przepis, który jest łamany. Policja jest często, bo tam są wkoło mieszkańcy, którzy często dzwonią i ta policja tam często bywa.
Mhm.
Poza tym też, oprócz tego chyba, że oni tam te mandaty czasem dostają, a czasem uda im się gdzieś pochować te butelki i się gdzieś tam od tego mandatu uchylić, czasem im się udaje.
Mhm.
Druga sprawa jest też taka, że drugi przepis, który jest złamany, to taki, że osobie pijanej nie wolno sprzedać alkoholu, a tam tak się dzieje.
A widzi pani.
Także nie wiem, czy to policja nie umie z tym zrobić porządku, może ktoś wyżej musiałby zrobić porządek z tym. Bo wydaje mi się, że za takie rzeczy powinna być odebrana koncesja na sprzedaż alkoholu.
Mhm.
Bo to nie jest od dzisiaj. To są lata, gdzie ci panowie tam ciągle przesiadują i to jest, właściwie stoją, nie przesiadują.
No tak, no to no sytuacja klasyczna z wielu miejsc i sklepów wiejskich w Polsce. Słynna ławeczka z jednego serialu. Państwo pamiętacie pewnie, o jaką ławeczkę z jakiego serialu chodzi. Znaczy, natomiast no, problemem jest to, jeżeli ci ludzie są agresywni, no to już mówię, wtedy odstraszają, tak jak pani opowiedziała tą historię o dziecku, które idzie, no i boi się przejść obok takich typów.
A zdarza się, zdarza.
No dziecku się nie dziwi absolutnie. No mówię, sklep.
Tylko zastanawiam się, że nikt z tym nic nie zrobi, tak? Bo skoro to jest ileś razy zgłaszane na policję i policja tylko przyjeżdża, czasem spojrzy, co oni tam robią, czasem im dadzą mandat, a czasem nie i na tym się sprawa kończy.
Mhm. No może właśnie policja powinna...
A wie pan, to tak się potem, póki co jest wszystko dobrze, a niech to się dalej gdzieś tam pogłębi, no to kupę ludzi mieszka.
Mhm. Mhm.
Dzieci małych z rodzicami, same dzieci biegają.
Mhm. No moim zdaniem sklep sobie strzela w kolano w dzisiejszych czasach i przy nasyceniu innymi sklepami w okolicy, no to po prostu klienci przestaną przychodzić do tego sklepu.
Znaczy się, tak, tylko
No i to myśli pani.
nie wydaje mi się, bo ci ludzie cały czas są, a tam główny chyba zarobek to właśnie alkohol.
Tyle tylko, że jest w koło bałagan.
Aha. No dobrze, myślę, że też Biuro do Spraw Uzależnień, tak to się nazywa w Urzędzie Miasta, które przydziela...
Tak mi się wydaje, że to ktoś wyżej musiałby się tym zająć, bo skoro policja tylko przyjeżdża i odjeżdża i nic z tym nie robi, no to ktoś chyba wyżej musiałby się tym zająć.
Tak. Bardzo możliwe. Jeżeli policja przyjeżdża, to zawsze są jakieś na pewno notatki z tego sporządzane. To wystarczy z dzielnicowym...
Tak, bo powiem szczerze, że ja też nieraz jak do tego sklepu idę i zdarza się, że gdzieś tam trafię, że radiowóz stoi, no to widzę, że spisują.
Mhm. Mhm.
No i na tym się kończy.
No to tak jak pani mówi, no
Bo gdyby to ktoś gdzieś tam zadziałał wyżej, to już by się dawno skończyło, tak? A to się ciągnie latami.
tak, chociaż pamiętam sprzed iluś lat historię z sprzedażą alkoholu nieletnim. Te sprawy gdzieś zawsze utknęły i się rozmyły i nie wiem, czy jaki... Musiałbym sprawdzić, czy jakikolwiek sklep w Lesznie stracił koncesję ze względu na łamanie.
No, mówię, bo musiałby się ktoś zająć tym wyżej, bo skoro policja tylko, że tak powiem, robi swoje i nic dalej tego nie zgłasza, no to
Mhm. Ja pamiętam, mieliśmy nawet kiedyś taką audycję w radiu, rozmowę z policją, gdzie tam policja jakieś żółte kartki, pamiętam, to dawno temu było. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
również bardzo dziękuję. Wszystkim.
Może ktoś z Państwa ma przy okazji jakieś doświadczenie takie, gdzie udało się takiemu zjawisku zaradzić. To nie musi być historia z Leszna, to może być historia gdzieś z Polski. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Panie Jarku, ja mam pytanie. Co z nową drogą, która miała iść do Gronowa? Był rozpisany przetarg i cisza.
Nowa droga do Gronowa się będzie projektować. Wczoraj Rada Miasta przyjęła uchwałę budżetową na rok przyszły i w tym budżecie jest wpisane, już teraz nie chcę skłamać ile, 170 tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam, na projekt tej drogi. No bo najpierw ją trzeba zaprojektować. Więc no, to jest tak, ja myślę, że to jest plan nie na przyszły rok, w sensie, że będzie droga, ale powiedziałbym maksymalnie, chyba nawet pan prezydent powiedział, że do końca kadencji chyba powinna powstać. Także no jest o tyle,
Bo wiem, że już przetarg na tą drogę był, tylko nikt się nie zgłosił.
być może, teraz już nie pamiętam, może był. Natomiast wiem, że na pewno w budżecie, bo to była autopoprawka taka dopisana do budżetu na ostatnią chwilę i tam jest rzeczywiście 170 tysięcy na nową drogę Rondo Antoniny, ulica Gronowska chyba.
Czyli mam nadzieję, że do 2030 się doczekamy tej drogi.
Do 2030 myślę, że przy odpowiednim, jak to powiedzieć, przy odpowiednim wsparciu mieszkańców, tak, jak będziemy się przypominać, to myślę, że tak. Bo tam już mówię, no to jeżeli już będzie projekt, no to potem tylko kwestia znalezienia pieniędzy, pewnie z jakiegoś dofinansowania, no ale mam nadzieję, że uda się, bo że to jest, można i do księdza.
Pójdziemy do księdza.
Dlaczego nie? Każdy grosz mile widziany.
Dziękuję bardzo.
Dokładnie, dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiam serdecznie.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Miłego dnia. Tak, także wszystkiego najlepszego na nowy rok i żeby ten projekt w przyszłym roku powstał. Każdy, kto stał w korku w Gronowie, wie, o co chodzi. 65 529 5529.
Zapraszamy kolejną osobę.
Będziemy się bardzo cieszyć. I mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam.
Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i jak najmniej, kurde, spraw dla reportera, żeby ludzie się żyło dobrze i dostatnie.
No, żeby sami dzwonili i tak.
I całej redakcji, paniom i panom wszystkiego dobrego.
Bardzo panu dziękujemy. A pan słuchacz gdzie obchodzi Sylwestra?
Halo?
Gdzie pan słuchacz Sylwestra obchodzi, pytam.
W domciu, w domciu, w domciu.
W domciu, bardzo dobrze,
No, dziękuję, do widzenia.
zgodnie z zasadami tego, izolacji społecznej. 65 529 5529.
I już kolejny telefon.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Mam pytanie do burmistrza Kościana, kiedy ten rynek zakończą, a przy okazji do siego roku.
Kiedy koniec remontu rynku, tak?
Tak, rynku w Kościanie, przecież to jest skandal.
No, to nie jedyny rynek, gdzie się ludzie pytają, kiedy koniec. Pozdrawiam Krobie przy okazji. Dobrze, my Piotrka Pewińskiego tam poprosimy, może już jakieś terminy będą znane, to je oczywiście Państwu przedstawimy. 65 529 5529, ostatni telefon przed przerwą. Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj wujek Dobra Rada. Chciałem życzyć wszystkim słuchaczom i dziennikarzom dużej determinacji w przyszłym roku, chociaż nas czekają podwyżki, będzie lepiej. A najważniejsze jest zdrówko. To do siego roku.
Do siego roku, dziękujemy bardzo. I rzeczywiście podwyżki chyba trochę nas czekają, ale trzeba się dzisiaj tak psychicznie przygotować do tego. Proszę Państwa, krótka przerwa i słyszymy się za 2 minuty.
Jesteśmy ponownie do waszej dyspozycji. Telefon chyba dzwonił i dzwoni, zdaje się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na dzień dobry i dobranoc.
I to tyle? I to tyle.
Tyle czekał, czekał cały blok reklamowy i tak nawet. No dobrze, no pozdrawiamy serdecznie debiut wokalny. 65 529 5529. Szanowni Państwo, ostatni raz w tym roku, ostatni raz w tym tygodniu przy okazji. Więc jeżeli macie jakieś sprawy, to oczywiście dzwońcie. Jeżeli chcecie podsumować sobie ten rok i powiedzieć, że to był wyjątkowy rok, nie zapomnę go nigdy, to też możecie.
Proszę bardzo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, Radio Elka.
Witamy. Dzień dobry.
Witam Was bardzo serdecznie. Składam Wam najgorętsze życzenia dla całego Radia Elki, dla wszystkich wspaniałych redaktorów. Przede wszystkim dla Agnieszki. Nie wiem, czy została zwolniona, proszę ją pozdrowić, pożyczyć.
Nie została zwolniona, ona troszkę sobie tak
Pubeluję.
Zwolniła życiowo.
zwolniła tempo życiowe i obecnie
Dobrze, to proszę jej też złożyć życzenia.
kwitnie szczęściem, mogę panią zapewnić.
I po prostu Wam też życzę wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim naszemu panu Jarkowi, bo taki człowiek jak on to się rodzi raz na 100 lat.
Nawet na 1000 bym powiedział.
My wszyscy go godnie zastępujecie, ale oryginału kopią się nie zastąpi w niektórych przypadkach.
Tak jest.
Dziękuję.
Super, dziękuję.
Dziękuję pani słuchaczko. Bardzo serdecznie życzę pani też wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Ja wam też życzę, naprawdę to jest wspaniałe radio, wspaniałe radio.
A ja, bo ma takich fantastycznych słuchaczy. Dziękuję bardzo.
U nas to jest niedługo w każdym pokoju radio.
Dziękujemy.
Naprawdę? Ojej.
Tak, w zasięgu ręki brak na korytarzu. Ślicznie szczęśliwego nowego roku wam życzę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego. Bardzo miłe słowa. Jeżeli ktoś z państwa, tak mi przyszło do głowy, jakiś fajny przepis kulinarny by jeszcze sprzedał na Sylwestra, to bo muszę coś upichcić na wieczór i tak jeszcze...
A masz ochotę na coś mięsnego, czy...
No a jak?
A, mięsnego jednak.
A co niby?
No dobrze.
Co, żuchę mamy jeść w Sylwestra? No tak godnie trzeba troszkę. Witamy serdecznie kolejnego słuchacza. Nie mamy kolejnego słuchacza, tak zwany ślepak, może ten słuchacz od śpiewania to był.
Nie mamy. To pewnie się przestraszył słuchacz, że przepis. Może teraz?
Może teraz nie, ale jeszcze do 3 razy sztuka.
Halo? Też nie?
Dajmy 10 sekund.
A kurę z cytryną robiłeś?
Nie, to mi powiesz, że co?
Tak, cytryna, czosnek, tymianek, rozmaryn, kurczak
No, czekałem na to słowo, bo tak wymieniasz wszystko poza tym, co najważniejsze.
i ziemniaki pieczone do tego.
I ziemniaki pieczone. Aha.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pan Jarek tak podpytuje właśnie jakąś potrawę na Sylwestra, to i mięsną oczywiście, to może polecę takie bardzo popularne danie z jednego z seriali telewizyjnych, może mięsny jeż.
Mięsny jesz?
<laughs> Pozdrawiam i szczęśliwego nowego roku.
Dzięki. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.
Ja takiego mięsnego jeża to sobie kojarzę tak. Tatar wyłożony szynką, na to kiełbaski.
Coś takiego, no.
Tak?
Tam powtykane coś było.
Tak. Tak. Dobrze by to smakowało pewnie.
Muszę sobie to znaleźć.
Ser może jeszcze.
No, dobry tatar to jest potęga. 65 529 5529.
I już telefon.
I odliczam 8 minut do końca audycji, więc dzwońcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry.
Witam.
Chciałam wszystkim panom redaktorom i dla całej audycji złożyć serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia i słodyczy. Tego wam słuchaczka na ten nowy rok życzy.
A pani...
Żebyście byli zdrowi i tak zawsze dobrze radio prowadzili.
Dziękujemy bardzo. Skąd pani słuchaczka dzwoni do nas?
Dziękuję bardzo.
No i nie dogadamy się. Chciałem się dowiedzieć, skąd pani słuchaczka dzwoni.
Halo?
Skąd pani dzwoni do nas?
Z Leszna.
Z Leszna, okej. A Sylwester jak planowany?
No w domu.
W domu, wszyscy w domu, widzicie?
W domu.
Jacy wszyscy zdyscyplinowani.
Aha, panie Adamek, rolady, rolady śląskie, na dobre.
Jo? Śląskie, z wołowiny. Mhm. Rolada, modra kapusta i kluski.
Tak.
Jak on pójdzie z pracy, to już wołowiny nie kupi.
No i to jest najlepsze.
No, może być problem. A pewnie, taki śląski obiad. A mi teraz pani smaki narobiła. <laughs> Dzięki, pozdrawiamy serdecznie.
A jeszcze
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam bardzo was serdecznie.
mamy tu jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję za taką audycję piękną.
Aha.
Mamy jeszcze jedno pytanie do pani, bo pani pozdrawiała panów redaktorów, a panie też możemy pozdrowić?
No tak, oczywiście.
Ach, no tak, dobrze, bardzo dziękuję w imieniu naszych koleżanek.
Wszystkich pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dziękujemy. No ja miałem nadzieję, że z pozdrowieniami dla pań to jakiś tutaj przystojny głos, wiesz, będzie taki, wiesz, takim niskim barytonem i powie wszystkie panie redaktorki, a zwłaszcza tych, które jeszcze dzisiaj w pracy, bo kilka koleżanek jeszcze ciągle dzisiaj pracuje.
Pan zadzwoni, tak? A, no tak, no to proszę bardzo. Zapraszamy. Niech ktoś zadzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam miłych panów w ostatnim dniu tego roku i życzę panom i paniom też. Mam swoje głosy ulubione, ale do najbardziej ulubionych głosów oczywiście należy głos pana, który dzisiaj jest przy mikrofonie. Nie powiem, który.
Grzegorza.
Jarek, Jarek, Jarek.
Grzegorza!
Na pewno Jarka chodzi.
Ma na imię na literę G, o tak.
Jest, widzisz?
O, ja cię kręcę.
No.
A on się teraz zaczerwienił pięknie.
Ale życzę panom i całej redakcji, paniom i słuchaczom, którzy słuchają w tej chwili Radia Elka, by nowy rok im przyniósł spełnienie marzeń, dobre zdrowie, pomyślność i oczywiście stóweczek, kufereczek.
Jak straż pożarna.
No i oczywiście, by tak jakoś z radością się weszło w ten nowy rok, mimo i pomimo.
Mhm. O właśnie, żeby była nadzieja.
No, dokładnie.
Dziękujemy. Pozdrawiamy bardzo serdecznie panią Słeczkę.
Dziękuję również. Dziękuję. Pozdrowienia płyną z Gostynia, o tak.
Z Gostynia.
No, dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Grzegorz. Fanklub w Gostyniu. Zazdraszczam. Ale się zaczerwienił. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy pana.
Na początek życzenia do pani Agnieszki, żeby zanim zacznie być beneficjentem 500+, żeby to chociaż było warte 300+. A dla was i dla całej ekipy słuchaczy wszystkiego dobrego w nowym roku. I jeżeli nas COVID nie zabił, to żeby nas nie zabiły ceny prądu, gazu i wszystkiego co dookoła.
A te życzenia są z Radosławia?
Dokładnie.
Z Radosławia, pozdrawiam.
A tak myślałem. Pozdrawiam również gorąco. I pysznie, no, chciałem życzyć pysznego roku, tak.
Chciałeś tu się podmówić o coś, żeby może, ale nie ma pan słuchacz. Złożył życzenia. Agnieszce oczywiście życzenia przekażemy przy najbliższej okazji.
Może słucha zresztą, bo przecież teraz Elki można słuchać wszędzie. Przypominam o naszej aplikacji Radio Elka wszędzie na świecie, gdzie tylko jest internet komórkowy czy jakiś inny, to mogą Państwo Radio Elka słuchać.
Przez komputer również można za pomocą naszego serwisu, portalu.
Przez komputer również tysiące sposobów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Pozdrawiam.
My też.
Panie Jarko, pan sobie spisze mój numer telefonu, sprzedam panu taką potrawę, że jeszcze pan nie jadł.
I już nie mogę spisać, bo zniknął niestety, już nie spiszę teraz.
Się panu za długo odpowiadać na antenie, ale
Przez sekundę był dostępny, jak pan powiedział, i potem już nie widziałem, więc...
Nie, to musi być coś takiego, co na szybko bym zrobił. To tam nie mam czasu dzisiaj.
to po audycji zadzwonię do pana Grzegorza i podam panu numer
Po audycji się... O, bardzo
Dobrze.
telefonu do mnie.
dobrze.
Niech pan wymyśli jakąś szybką kanapkę dla Jarka, żeby...
Dziękujemy. Szybko.
Nie będzie pan żałował.
Chleb z chlebem. Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy.
Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego. No widzisz?
Uderz w stół i już proszę, a mi ślina cieknie już powolutku, tak.
No widzisz.
Nawet nie wiem, co pan zaproponował, a już mam apetyt na to.
Ale słyszałeś, że jest podobno coś rewelacyjnego.
No więc dlatego taki apetyt.
65 529 5529. I jeszcze mamy 4 minuty audycji, więc co tam jeszcze komu do głowy przyjdzie, na sercu, na wątrobie stanie, albo ktoś, kto chce po prostu życzenia złożyć, to zapraszam, bo następna audycja dopiero w poniedziałek, więc...
A wracając do tych uliczek tak zwanych, wystawianych i chowanych, ja ci mówiłem kiedyś o tym, że była taka tradycja też, że gdzieniegdzie cały wóz taki drabiniasty, czy jak to tam się nazywa, wynoszono na stodołę i tam go montowano, żeby zrobić kawał gospodarzowi.
Mhm. Znaczy ja słyszałem o czymś takim, ale nigdy na oczy tego nie widziałem.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. A prosimy ściszyć radio. O, jeżeli pan już ściszył, to możemy gadać. Nie, nie ściszył. Halo! Grzegorzu, nic z tego nie będzie.
Słyszymy się jak w tych lustrach.
Ja bardzo proszę, naprawdę przypominam o tym często, ale sami państwo słyszycie, jak to wygląda. Kiedy ktoś, kto do nas dzwoni, nie ściszy radioodbiornika.
Może teraz. Halo?
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry panu, słuchamy.
Dzień dobry, chciałem złożyć życzenia. Bardzo rzadko jestem w Polsce, ale chciałem dla Państwa miłych głosów złożyć życzenia na nowy rok.
Doskonale. A skąd pan przybył obecnie na ojczyzny łono?
Przybywam.
Nie dowiemy się chyba.
Halo?
Nie no, chciałem wiedzieć, skąd pan przyjechał.
Z Austrii przyjechałem.
Z Austrii, a no.
Wszystkiego dobrego życzę za taką audycję, jaką Państwo prowadzicie.
Dziękujemy bardzo, bardzo nam miło. Mamy nadzieję, że pan nas także w Austrii słucha, bo można. A natomiast to, że no, miło nam się zrobiło i co tam w Austrii? Śnieg chyba. Chyba.
Plucha jak w leśnie, proszę Państwa.
Plucha.
Jedynie Alpy zasypane.
Kiedyś może pojedziemy i zobaczymy.
I zobaczymy, tak.
Zapraszam serdecznie, będzie mi bardzo miło.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dużo zdrówka.
Pozdrawiamy pana.
Wzajemnie pozdrowienia dla syna Pawła.
Też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy bardzo gorąco.
I proszę państwa, ostatnia minuta audycji, więc jeżeli ktoś się jeszcze wstrzeli, to ja bardzo proszę, będzie to historyczny ostatni telefon do tematu dla reportera w roku 2021. Więc kto chce przejść do historii, potem się posłuchać i w LKTV zobaczyć, bo przypominam, że wszystkie tematy dla reportera są w LKTV, czyli na portalu LK, i sobie można siebie posłuchać.
A jeden nawet z wideo jest.
A jeden nawet z nami z wideo. I mamy ostatni telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Straszny zasięg.
O matko jedyna chyba.
Jest pan tam jeszcze?
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego zrozumieliśmy. Dla pana także wszystkiego najlepszego. Szampańskiej zabawy i...
No, a szczególnie korka i kalafiora.
O.
No, dziękuję, do widzenia.
Dzięki, pozdrawiamy.
Dziękujemy.
No i co? I to by było na tyle. Dzisiaj, proszę państwa, kończymy. Kończymy w roku 2021 osobiście.
A wiesz, a zróbmy promocję, jeszcze jeden telefon.
A dobra, uległem natychmiast.
Proszę bardzo.
Miękki jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Witamy.
Wszystkiego dobrego na ten nowy rok przede wszystkim. I tutaj dzwonię z tym tematem na ulicy Brzechwy. Kojarzy pan ten temat, nie?
No ten pole ziemia niczyja, tak?
Dokładnie. To wie pan co, po naszej ostatniej rozmowie byłem zaskoczony.
Mhm.
No gmina Święciechowa kolejnego dnia, czy to był poniedziałek nawet. Dobrze, mniejsza o to. 2 dni poślizgu zrobili nam ładnie, wyrównali tutaj drogę. Ten odcinek pomiędzy znakiem Henrykowo-Aleszno, to było nietknięte. I ja panu powiem z ręką na sercu. Masakra, to jest masakra. Po prostu masakra.
Mhm.
Dziura, dziurę, dziurą pogania. To jest ziemia niczyje i nie wiem, naprawdę nie wiem, czy jest ktoś kompetentny, czy nie, czy się ktoś do tego przyznaje. Dla mnie, wie pan co, to jest chore, to jest przykre, nie?
Mhm. Ja bym tam postawił sklep wolnocłowy. Dziękuję panu bardzo. Życzymy wszystkiego dobrego. Oczywiście będziemy się przypominać także o ten nieszczęsny odcinek Brzechwy. Natomiast póki co niech to panu nie psuje nastroju przy świętowaniu.
I jeszcze jedna rzecz, ten odcinek, co tam był zrobiony tą korą asfaltową od strony Leszna, to wie pan co, on tam musiał być, że tak powiem, troszeczkę nierzetelnie zrobiony, nieumiejętnie, bo tam już się zaczynają robić dziury.
Ja?
I ja bym prosił, żeby też to tam zainterweniować, żeby to zweryfikowali, póki, wie pan, trzeba dmuchać na gorące, nie?
Mhm. Mhm. I to jest też Brzechwy?
Tak, to jest Brzechwy, to jest ten odcinek, co zrobili tą korą asfaltową, to tam już się zaczynają w tej korze robić dziury, nie?
Okej. Dobra. Okej.
Żeby, wie pan, żeby nie było za późno, nie?
Dobrze. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, pozdrawiam i jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy i jeszcze raz, proszę Państwa, już teraz naprawdę nie mam czasu na żadne wielkie wymyślone życzenia, więc naprawdę, drodzy Państwo, dzisiaj bawcie się dobrze, grzecznie, ale dobrze. A niech ten nowy rok wreszcie będzie taki, że nie będziemy mieli na głowie tych wszystkich strasznych rzeczy. Niech się ta pandemia skończy, niech się te wszystkie ograniczenia skończą. Niech będzie normalnie. A nawet jak będzie nienormalnie, to żeby Państwo jakoś z tym wszystkim sobie radzili.
Żeby było weselej.
Bądźcie szczęśliwi, bądźcie zdrowi, a my słyszymy się w poniedziałek 4?
Trzeciego.
3 stycznia o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.